Siema, siema widzowie, ja jestem Igus i dzisiaj będziemy nagrywać chowanie się na grze chowanego.
O, wiecie.
Jest dzisiaj ze mną
Witam, Majster 15P.
Majster 15P jest ze mną. Brakuje jeszcze Majstra 14P, ale on tam na ławce siedzi, grinduje Brawl Stars.
No.
No i ogólnie wam pokażę tutaj okolice.
I tak. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak dotknąć znak. Zapraszam. Witam ze strony Majster 15P i dzisiaj wam pokażę, jak złapać za znak. Oto jest znak drogowy. Tu możecie zobaczyć ulicę, jaką mamy, na przykład Radkową albo Haluzmin. Jak dotknąć tą tutaj to. Pierwszym sposobem jest po prostu wzięcie sobie ręki i dotknięcie tego gówna. Ale jeszcze jest kilka opcji. Możemy dotknąć na przykład ulicę Oba ręką i oczywiście z skokiem. Zademonstruję teraz. W taki sposób dotknęliśmy znak. A teraz idziemy się szukać, znaczy chować.
No, ja mam pomysł na kryjówkę, gdzie chcesz na to iść.
Nie wiem, gdzie idziemy, czy ja nie jestem Mateusz.
Ja nie. A, Majster 15P.
No, Majster 15P, no.
No przecież.
A wiatr leci.
Wiatr leci, tak, to prawda. Szczerze nie mam pomysłu.
Może ukryjemy się w domu.
Ej, pójdźmy na górę, na klatkę, tam przecież nikt chyba nie idzie.
Tym. Ej, bez kitu, chodź.
Idziemy na górę klatki.
Chodźcie, widzowie.
Chodźcie widzowie.
Popatrz, to ja chyba.
Ty faktycznie.
Chodźcie, widzowie, chodźcie. Pójdziemy sobie w górę. No już na pewno się nic nie stanie. Teraz w górze bezpiecznie. Że na pewno nikogo nie ma. Ponieważ to jest bardzo niepopularna miejscówka.
O, tutaj jak widzicie.
W dzisiejszym wideoblogu pokażę wam, jak wyrzucić taką oto butelkę przez okno. Potrzebna do tego jest butelka oraz okno. Bierzemy sobie naszą butelkę, wykładamy przez okno. O Jezu, aż się zmieściłem. I możemy ją wyrzucić. Ja tego nie będę robił, bo nie chcę zmarnować picia.
Teraz zróbmy crash test telefonu.
No, widzowie.
Będziemy zrzucać go z wysokiego piętra.
No, trochę wysoko. Teraz też crash test Żywiec Zdrój butelka. Mogę ją wrócić.
Możesz. Tylko żeby hałasu nie narobiło.
Dobrze. Raz, dwa, trzy.
No.
Oj, widzicie, jaki straszny był. W dzisiejszym wideowlogu pokażę wam, jak obrabować komuś plecak. <laughs> Żartuję. Takich rzeczy nie popieramy. No, widzowie, co jeszcze nie możemy pokazać.
No i ogólnie widzowie trochę razi flashlight. You know English, you know me, yeah.
Flashlight trochę razi.
Flashlight man.
Ale nie potrzebuję flashlighta.
Ale flashlight zawsze oświetli twarz, tak?
No tak. Niby tak. O, widziałeś? Jest o wiele lepiej.
Zróbmy crash test z telefonu. Wyrzućmy go przez okno. <laughs> To my, za okno. Tak.
Pa.
Dwa. <laughs>
Zobacz, ja tylko ci nie rób tego.
O, co się stało?
O. A czemu? Czemu? Czemu nie ten?
Bo z tyłu jest tylna kamera, jest lepsza. Lepsza jakość.
No, ale widzisz.
Ale wiem, że się wynagrywam, bo jeśli mam wyprostowaną rękę i to jest na mnie, to wiem, że się nagrywa.
Czekaj, stój. No, bez kitu.
Oj, o kurczę, chyba się nie nagrał.
Ale żeś zrobił.
Jestem białym chłopcem z zapalonym sercem na jabłoni, wysuwuję pistolet, trzymasz go przy mojej stronie.
Czekaj. Trzymaj. Patrz, jak to jest przybliżone.
No właśnie wiem, jakieś takie dziwne przybliżenie jest, nie?
Ej, ale czemu jest przybliżenie?
Nie wiem.
Poczekajcie, widzowie.
Bez sensu, nie?
Już nie? Patrz. Ty nie wiesz, nie widzisz tego. Patrz, to jakie to jest. O.
Super Ej, zróbmy reklamę wody.
Czekaj, patrz, możemy Ej, bez kitu.
Patrz to, czekaj, joj. No, patrz to, tutaj sobie wodę. I patrz to, nie? Patrz to. I teraz trzeba trochę wylać wody na podłogę, żeby wiesz. I teraz cięcie, i teraz będzie cięcie. I teraz odkręcamy wodę i... O kurde.
O.
Ogólnie nasz vlog trwa już 6 minut. Jakbyście mogli już zauważyć. O kurde, zdjęcie.
O! Wiecie, widzowie, z tej strony Majster 15P. Czemu z tego profilu wygląda jak gruby?
Zdjęcia.
Co powiecie, widzowie? Dzisiaj witam w sekcji Q&A. Zadaliście mi bardzo dużo pytań dotyczące ostatniego odcinku. Tu mi się coś...
Czy lubisz buty Rzymianki?
Pierwsze pytanie tutaj się wyświetla. Czy lubisz jakie buty?
Rzymianki.
Czy lubisz buty rzymianki? Osobiście nigdy nie nosiłem butów rzymianków. Preferuję rower Marcin. Kolejne pytanie. Widzowie,
Kolejny, o, ale to razi.
widzowie.
Co widzowie? Zgasili nam światło.
Zgasili nam światło, widzowie.
A ja tu gdzieś jest światło. A myślisz, że to coś to jest światło tam po lewej? O, no i już odzyskaliśmy światło.
Kolejne pytanie zadane od Jacek Mapięte. Jacek Mapięte zadał nam pytanie, jak dołączyć na serwer Poziomkowa Masakra? Otóż powiem, że Poziomkowa Masakra już kurde nie istnieje. Została
Koniec filmiku. Nie no. Następne pytanie wyświetla się tutaj od Maćka TMPL.
Maciek TMPL.
Maciek TMPL napisał, czy oglądasz Disney Channel?
Maciek TMPL spytał się
Nie, nie mam tego programu.
sporadycznie. Nie znam, tier 10.
Następne pytanie jest od fanka Julka Żugaj 3.
Kiedy kolab z Julką Żugaj?
Po co byłeś dzisiaj na zakupach? Po jabłko.
<laughs> To są pomówienia, nie było mnie na żadnych zakupach.
Kolejne pytanie.
Tak.
Kaluch X Ospano najlepszy team, taki użytkownik. I kolejne pytanie. Czy nosisz okulary? Nie, nie noszę okularów.
Tak, to nasze okulary. Tylko ich po prostu nie widać. Tak. To jest różnica. Commercial.
Teraz przerwa na reklamę wody.
Żywiec Zdrój. Bądź bezpieczny w swoim zdroju.
Polecam.
Bądź bezpieczny w swoim zdroju i bądź świadomy swojego zdrowiu. Woda Żywiec Zdrój zapewni ci to wszystko. Wystarczy jeden łyk. Wyśmienita. Jak zawsze. Wiecie, co jeszcze można zrobić z Żywcem Zdrojem?
Nasz quiz!
Właśnie wyrzuciliśmy nasz Nasz produkt, co oznacza, że Żywiec Zdrój nam mniej zapłaci. Dlatego weźmiemy z powrotem nasz produkt i powiemy: Żywiec Zdrój, nie zgłaszaj nas do sądu, że wyrzuciliśmy twoją butelką. Ok, ok.
Ej, a co jeśli my teraz siedzimy w tej kampie, a oni sobie stoją na dole i sobie nas słuchają?
To było całkiem śmieszne.
No. I później by zobaczyli ten filmik.
Ja to stawię na MaciekTeemPeeL 33333. Właśnie jesteśmy na tym kanale. MaciekTeemPeeL 3333.
Jeśli to oglądasz, jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu MaciekTMPL.
MaciekTeemPeeL, tak. Ale nie, nasz kanał nazywa się MaciekTeemPeeL, tak jak się pisze, nie?
No.
<laughs> MaciekTeemPeeL 333, tak. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Vlogi będą może codziennie, może nie, nie wiem. Może zakończymy ten kanał zaraz.
Tu macie link, tutaj też macie link, na dole też macie link.
Klikajcie w linki.
Tak. To jest pierwsze zdjęcie. Tak.
Całkiem fajne.
No.
No.
To drugie. Też.
Żywiec Zdrój. A to jest sponsor naszego materiału Żywiec Zdrój. Majster 15P oraz Majster 16P polecają.
Powtypowa reklama Opery GX na odcinku Minecraft. Czy twoja przeglądarka znowu działa jak zepsuty?
Hej, czemu korzystasz z tej gównianej przeglądarki? Zacznij korzystać z naszego produktu Opera Żywiec Zdrój. Opera zapłaciła nam oraz dodała naszego moda do przeglądarki. Jak napiszecie MaciekTeemPeeL 33, to tam wyskoczy wam i musicie kliknąć.
O.
I
<laughs> A co jeśli byśmy to zrobili w tym momencie?
<laughs> było straszne. Witam, jestem Małgosia, ze mną jest Kasper i oto nasze sprawy.
Ja i Patryk, nasza sprawa.
Jesteśmy w związku przez 3 dni.
No ogólnie...
Nie, nie skarbie, przez 4.
Nie! Nie! No i ogólnie sobie planujemy nasz ślub. Już.
Nie skarbie, dwa śluby.
No i ogólnie pocałowaliśmy się już 3 razy.
Nie skarbie, to będzie już czwarty raz. Dziś.
A tu nie można przybliżyć, nie? Ja.
Gdzie?
Czemu jest nie wiem, się...
W lesie moje prywatne konto na Instagramie pozdro.
Ja przejmuję tego vloga.
Nie? Maciek TMPL! Maciek TMPL!
Jak MaciekTeemPeeL, bo ci nie widać tutaj.
Jak to mnie nie widać? Widać mnie.
No bo chodzi o to, że jestem tak bardzo przybliżenie, nie wiem czemu.
Jak to jest? No bo to jest... To masz jakąś zepsutą kamerę.
Kamera o.
Skibidi toilet going piosenkę. Ej, nagramy teledysk, ja cię będę nagrywał.
Dobra, tylko weź drugi odcinek.
Jak drugi? Nie, to wszystko na innym vlogu.
No.
O, teraz nie ma.
Widzowie. To jest przerażające, co się stało. Właśnie nawiedził nas potwór not like w górę. Dajcie w tym momencie lajka w górę, albo ta woda spadnie.
3, 2, 1.
Chyba nie daliście, albo daliście, nie wiem, dajcie znać w komentarzu. Widzowie, zabiliście wodę. Życie jest złe. O, widzowie, chyba załączyliście lajka. Bardzo.
Masz tego flashlighta. No. Żywiec Zdrój, nasz oficjalny sponsor piłki nożnej. Ej, a weź ja tam stanę i do mnie przybliż.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie. Piękne. Jak z lat 90. Ej. O.
Oni mają zamiar szukać?
Nie wiem. Widzowie, poradnik, sekcja poradnika. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić. Ej, bo 15 minut mamy ten.